Czy sowy duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym szczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary. I piszcze, i płacze rzewnie. Każda spieszcie do gromady. Gromada niech się tu zbierze, oto obchodzimy dziady.
Jak listek z listkiem w powiewie.
Kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem.
Jak gołąbek z gołąbkiem w drzewie.
Tak aniołek igra z aniołkiem.
Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Kto z was łaknie?
Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy. A to moja siostra Rózia.
My teraz w raju latamy, tam jest lepiej niż u mamy.
Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga.
Czego potrzebujesz, duszeczko, aby dostać się do nieba?
Kto nie zaznał goryczy ni razu, ten nie zazna słodyczy w niebie.
Aniołku, duszeczko, niestety jadła i napoju. Zostawcie nas w spokoju! A kysz, a kysz! Niechaj się wódka zapala, tylko żwawo, tylko śmiało!
Jestem na tu.
Daję hasło.
Buchnęło, zawrzało i zgasło.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Wszędzie, głucho wszędzie.
Dalej wy z najcięższym duchem, coś się do tego podołu rozpaczy przykuci łańcuchem.
Dzieci, nie znacie mnie dzieci? Ja nieboszczyk, pan wasz dzieci.
A czego duszy trzeba, aby dostać się do nieba?
Do nieba? Wszystkie męki zniosę sadnie, wolę jęczeć w piekle, na dnie.
A cóż to? Gdy nic sobie nie pomoże, idź sobie stąd, nieboże! Zostawcie nas w spokoju! A kysz! A kysz! A kysz! A kysz! Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje!
Cóż to?
Jeszcze Mara!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Wszędzie.
Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę do nieba?
Cóż to jest? Nie zgadniem wcale. Wskazał ręką na serce.
Lecz nie mówi nic pasterce.
Czego uśmiechasz się? Czego? Co w nim jest
Wesołego.
Pasterko, znasz tę osobę? Po kim ty nosisz żałobę? Cóż to, ty te słowa nie mówisz? Nie odchodzi i nie gada. Opuszczaj nasze obrzędy! Zostaw nas w spokoju! A kysz! A kysz!
Z nią, a on z nią wszędzie.
Co to będzie?
Co to będzie?